Jakie są objawy bruksizmu? Bruksizm może dawać bardzo różne objawy, zależnie od jego nasilenia oraz czasu trwania. Najczęściej pacjenci skarżą się na poranne bóle głowy, które wynikają z nadmiernego napięcia mięśniowego podczas snu. Częstym symptomem jest także ból i napięcie mięśni twarzy, szczególnie w okolicy żuchwy i skroni. Niektórzy pacjenci zgłaszają ból stawów skroniowo-żuchwowych, trzaski przy otwieraniu ust czy nawet ograniczenie ruchomości żuchwy. Jednym z najbardziej charakterystycznych objawów jest nadmierne ścieranie się zębów, co może prowadzić do ich nadwrażliwości, uszkodzenia szkliwa, a nawet pęknięć. Bruksizm nocny często pozostaje niezauważony przez samego pacjenta, a jego partnerzy mogą słyszeć charakterystyczne dźwięki zgrzytania zębami. Niektórzy pacjenci zgłaszają również trudności z koncentracją oraz uczucie zmęczenia w okolicach twarzy i szyi.